Jak udało się przywrócić wzrok przy pomocy zęba? Jak zbudować ucho z żebra? I czym jest żelazne płuco? W dzisiejszym odcinku usłyszycie o dziesięciu nieprawdopodobnych operacjach i zabiegach medycznych. Partnerem odcinka jest wydawca książki Stan krytyczny – opowieści z pogranicza ludzkiego życia. Jej autorem jest doktor Matt Morgan, który jest intensywistą, czyli lekarzem intensywnej terapii. W swojej książce opisuje pracę w jednym z najbardziej dynamicznych i działających pod największą presją miejsc w szpitalu. Opisuje najciekawsze przypadki, z jakimi się zetknął i opowiada o pacjentach, których sprowadził do życia znad krawędzi śmierci. O części z tych historii usłyszycie w tym odcinku. Zaczynamy. Numer dziesięć. Ucho z żebra. W dwa tysiące dwunastym roku Gazeta Krakowska pisała o niesamowitej operacji przeprowadzonej w Krakowie. Piętnastoletni Kamil urodził się z jednym normalnym uchem, a drugim zdeformowanym. Wada zwana mikrocją występuje raz na około dwadzieścia tysięcy urodzeń. Chirurdzy ze szpitala imienia Ludwika Rydygiera zbudowali nowe ucho z chrząstki żebrowej chłopca. Zabieg był niezwykle skomplikowany i musiał być podzielony na dwa etapy. Na podobne operacje czekały najczęściej dzieci, które urodziły się bez małżowiny usznej lub które miały zrośnięte błony wewnątrz ucha. Cały proces wiązał się również z długą hospitalizacją. Na szczęście już kilka lat później, w dwa tysiące siedemnastym roku, w tym samym szpitalu udało się przeprowadzić rekonstrukcję ucha wewnętrznego i zewnętrznego podczas jednego zabiegu. Numer dziewięć. Operacje na odległość. Jeszcze kilkadziesiąt lat temu zdalne przeprowadzenie operacji chirurgicznej było czymś prosto z literatury science fiction. Lekarze przez wiele lat marzyli o możliwości zdalnego operowania pacjentów, a technologia ta pozwoliłaby w przyszłości na przykład na przeprowadzanie operacji w kosmosie. Pierwszą międzykontynentalną teleoperację wykonano w dwa tysiące pierwszym roku. W trakcie tak zwanej operacji Lindbergh sześćdziesięcioośmioletniej pacjentce we Francji lekarz z Nowego Jorku chirurgicznie usunął pęcherzyk żółciowy. Operacja trwała pięćdziesiąt cztery minuty. W Polsce pierwsza teleoperacja z użyciem robota odbyła się niecałe dziesięć lat później. W zeszłym roku lekarze z Lublina zdalnie operowali pacjenta hospitalizowanego w Bułgarii. Pacjentem był sześćdziesięciojednoletni mężczyzna z tętniakiem aorty brzusznej. Numer osiem. Laserowa korekcja wzroku. Promienie świetlne wpadają do naszego oka przez rogówkę i soczewkę i jeśli załamują się w złym miejscu, czyli nie na tylnej części oka zwanej siatkówką, to mamy do czynienia z tak zwaną refrakcyjną wadą wzroku. W trakcie laserowej korekcji laser modeluje kształt rogówki tak, żeby obraz skupiał się na siatkówce. W większości przypadków pozwala to na całkowite wyeliminowanie okularów i soczewek kontaktowych z życia pacjenta. Pierwszy zabieg laserowej korekcji wzroku został przeprowadzony pod koniec lat osiemdziesiątych.
Obecnie stosuje się lasery, które są tak precyzyjne, że są w stanie wypisać słowo na ludzkim włosie. Dlatego cała procedura jest niezwykle precyzyjna i szybka. Zazwyczaj operacja zajmuje maksymalnie trzydzieści sekund na jedno oko. Jest to także jedyny zabieg z tej listy, którego miałem okazję doświadczyć. Numer siedem. Żelazne płuco. W trakcie epidemii polio w Kopenhadze w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku zmarło ponad sto trzydzieści osób. Jedyną sprawdzoną metodą, która pozwalała na przeżycie ciężkiego przebiegu choroby, było podłączenie pacjenta do tak zwanego żelaznego płuca. Jak pisze doktor Matt Morgan w książce Stan krytyczny, żelazne płuco tworzy szczelną przestrzeń między pacjentem a światem zewnętrznym, zaś potężna pompa za pomocą podciśnienia rozciąga klatkę piersiową i powoduje wpływ powietrza do płuc przez tchawicę. Niestety, nie było to rozwiązanie idealne. Niektórzy pacjenci umierali, a dla wielu żelazne płuco do końca życia pozostawało zarówno zbawieniem, jak i więzieniem. Konsekwencją takiego leczenia mogło być tak zwane kalectwo płucne, objawiające się całkowitym uzależnieniem od aparatów oddechowych. Paul Alexander z Teksasu miał sześć lat, gdy zachorował na polio. Przeżył ponad siedemdziesiąt lat przykuty do maszyny. Pomimo tego nie stracił chęci do życia. Ukończył studia i został prawnikiem. Wtedy musiał wracać do żelaznego płuca każdego dnia. Taka maszyna wymaga stałego zasilania. W dwa tysiące ósmym roku świat obiegła smutna wiadomość o śmierci Diane Odell, która zmarła w wyniku awarii prądu. Spędziła w żelaznych płucach sześćdziesiąt lat. Numer sześć. Początki intensywnej terapii. Doktor Matt Morgan opisuje historię dwunastoletniej Vivi, która nazywana jest pierwszą pacjentką intensywnej terapii. Dziewczynka zachorowała na polio w trakcie epidemii, która nawiedziła Kopenhagę na początku lat pięćdziesiątych. Gdy trafiła do szpitala, była osłabiona i ledwo reagowała na swoje imię. Żelazne płuco, którego używano wówczas do walki z chorobą, było zajęte przez kogoś innego. W wyniku choroby jej mięśnie oddechowe stawały się coraz słabsze i dziewczynka zaczynała się dusić własną śliną. Doktor Bjorn Ibsen wiedział, że musi podjąć radykalny krok, by uratować dziecko. Zdecydował się wykonać tracheotomię. Przez nacięcie w tchawicy wsadził rurkę przymocowaną do nadmuchiwanej torby, która ściśnięta wtłaczała powietrze do płuc. Z każdym kolejnym oddechem dziewczynka zdawała się wracać do życia. Dziś dalszą pracę wykonałyby maszyny. Wtedy jednak nikt nie wiedział, ile może to potrwać, a torbę należało ściskać do momentu, aż mięśnie oddechowe dziewczynki odzyskają wydolność. Grupa studentów medycyny pracowała w ośmiogodzinnym trybie zmianowym, utrzymując Vivi przy życiu. Był to pierwszy na świecie oddział intensywnej terapii, przez który przewinęło się ponad półtora tysiąca studentów wolontariuszy. Dalsze losy Vivi i wpływ tej historii na rozwój intensywnej terapii poznacie w książce Stan krytyczny.
Numer pięć. Plastyka rotacyjna. Czy pomimo amputacji nogi powyżej kolana możliwe jest zachowanie funkcjonalności stawu kolanowego? Odpowiedzią jest tak zwana plastyka rotacyjna. Zdecydowanie jedna z bardziej zaskakujących operacji z tego odcinka. Stosowana jest między innymi w przypadkach, w których część nogi została dotknięta przez nowotwór. Na czym polega ten zabieg? Lekarze amputują dolną część kości udowej, kolano i część piszczela. Następnie pozostałą część nogi obracają o sto osiemdziesiąt stopni i przymocowują do uda. Dzięki temu obrócona stopa znajduje się na wysokości zdrowego kolana. Stopa pełni funkcję stawu kolanowego, co pozwala na używanie protezy, która pozwala pacjentowi siadać czy brać udział w sportach. Jak podaje portal Równym Krokiem, pierwszą udaną operację rotacyjną przeprowadzono już w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. Numer cztery. Sztuczna skóra. Doktor Matt Morgan opisuje historię Roba, jednego ze swych pacjentów poparzonego w wyniku eksplozji laboratorium służącego do produkcji narkotyków. Swoją działalność ukrywał przed ojcem, który pełnił funkcję komisarza policji. Gdy mężczyzna trafił na oddział intensywnej terapii, lekarzy uderzył zapach spalonego mięsa. Obrażenia skóry były niezwykle poważne, dotyczyły ponad dwudziestu procent skóry. Rob miał szczęście. Trafił do placówki, która w dwa tysiące drugim zajmowała się ofiarami ataku terrorystycznego na Bali. Wtedy też zastosowano przełomową skórę w sprayu, która została opracowana przez chirurżkę Fionę Wood. Produkt o nazwie Recell jest w stanie sprawić, że po spryskaniu nim oparzeń już po trzydziestu minutach powstają na nich komórki zdrowej skóry. W dwa tysiące osiemnastym roku portal Radia Z pisał, że jest to pierwszy tego typu produkt dopuszczony do użytku przez amerykańską Agencję Żywności i Leków. Wynalazek całkowicie wyklucza ryzyko odrzucenia przeszczepu i o dziewięćdziesiąt siedem procent zmniejsza ilość skóry, którą trzeba usunąć po poważnych poparzeniach. Niestety szacuje się, że odtworzenie dziesięć procent powierzchni skóry może kosztować od pięciu do dziesięciu tysięcy dolarów. Wraz z upływem czasu technologia ta powinna być jednak bardziej dostępna. Numer trzy. Operacja skrzypaczki. To scena rodem z hollywoodzkiego filmu. W lutym dwa tysiące dwudziestego roku w trakcie operacji usunięcia guza mózgu u pięćdziesięciotrzyletniej skrzypaczki kobieta grała na skrzypcach na sali operacyjnej. Kobieta obawiała się, że zabieg może uszkodzić obszary mózgu odpowiedzialne za ruchy prawej ręki, dlatego lekarze wybudzili ją i poprosili o zagranie ulubionego utworu. Nagrania z tej operacji wkrótce obiegły cały świat. Zazwyczaj w podobnych sytuacjach przeprowadza się testy językowe, gdyż te same obszary są odpowiedzialne nie tylko za motorykę, ale także za funkcje językowe. W londyńskim szpitalu King's College, gdzie została wykonana operacja, przeprowadza się około czterysta podobnych operacji rocznie. Jednak była to pierwsza, gdzie pacjent grał na instrumencie. Numer dwa. Przywrócenie wzroku przy pomocy zęba.
W jaki sposób można wykorzystać ząb do przywrócenia wzroku? Jak w dwa tysiące dziewiątym roku pisał serwis Focus kropka p l, sześćdziesięcioletnia Amerykanka oślepła wskutek przejścia ciężkiej i rzadkiej choroby i przez dziewięć lat była niewidoma. Lekarze wszczepili jej fragment zęba do oka, który służy jako podpórka dla sztucznej soczewki. Po kilku godzinach pacjentka mogła znów widzieć twarze i otaczające ją przedmioty. Okej, ale jak to działa? Jak podaje serwis Dental Tribune, w ramach zabiegu ścina się i formuje usunięty ząb oraz otaczającą go kość, a następnie nawierca w nim otwór w celu osadzenia optycznej soczewki cylindrycznej. Ząb i soczewkę wszczepia się pod skórę pacjenta w obrębie policzka lub ramienia, aby doszło do ich połączenia w zintegrowaną biologicznie całość. Następnie okulista preparuje powierzchnię oka i przeszczepia protezę, która nieznacznie wystaje z oka i umożliwia dostawanie się do niego światła. To dzięki temu pacjent odzyskuje wzrok. Co najciekawsze, ta metoda została zastosowana po raz pierwszy już w latach sześćdziesiątych. Numer jeden. Przeszczep twarzy. Przeszczep twarzy jest niezwykle skomplikowaną operacją, która potrafi trwać nawet dwadzieścia siedem godzin. Następnie pacjentów czekają miesiące, a nawet lata dalszej terapii. To jednak szansa na nowe życie, powrót do normalnego jedzenia, czucia zapachów czy oddychania. Jednak to także początek nowej walki. Potrzebne są leki, dzięki którym pacjent nie złapie infekcji i rehabilitacja mięśni twarzy. W Polsce dofinansowania rzadko wystarczają, by pokryć potrzebne koszty, a pacjent po przeszczepie nie może po prostu odpuścić. Jak podaje serwis medme kropka p l, przeszczep twarzy to wyjątkowo trudny zabieg medyczny nie tylko dla lekarzy, lecz także dla pacjentów i rodziny dawcy. W tym przypadku chodzi jednak nie o skomplikowaną technikę operacji, ale emocje, jakie budzi zabieg. Dlatego zaangażowani są nie tylko chirurdzy, ale i psycholodzy. I to już wszystko na dziś. Czy słyszeliście o jeszcze jakichś operacjach, które powinny się znaleźć na naszej liście? Dajcie znać w komentarzach. Poza tym, jeśli interesują Was kulisy pracy w szpitalu, koniecznie zajrzyjcie do książki Stan krytyczny. Opowieści z pogranicza ludzkiego życia autorstwa doktora Matta Morgana. Dowiecie się z niej, jak utrzymać przy życiu osobę bez tętna i co dzieje się podczas śmierci mózgowej, jakie są wzloty i upadki, których doświadczają pacjenci, rodziny i personel medyczny w trakcie walki z kruchością ludzkiego życia i jak naprawdę wygląda praca intensywisty. Więcej szczegółów znajdziecie w opisie, a my widzimy się wkrótce. Piona!